Moja barwa dźwięku dzisiaj może nie będzie atrakcyjna, ale spróbujemy pokonać tą barierę. Dzisiaj w tych czytaniach Pan już nas przygotowuje na zesłanie Ducha Świętego, na tą uroczystość, ale uroczystość w znaczeniu okazji do tego, żeby samemu również przeżyć takie spotkanie. Ewangelista Jan mówił nam dzisiaj w tym fragmencie, że przyjściu Ducha Świętego będzie towarzyszył pewien kryzys. Z jednej strony uczniowie otrzymają wewnętrzne pocieszenie, takie głębsze zrozumienie i pewniejsze odczucie obecności Bożej. Będzie im towarzyszyła radość, uświęcenie, uszczęśliwienie, uwolnienie, uzdolnienie do nowych osiągnięć w życiu duchowym. Z drugiej zaś strony, jakoś z zewnątrz, będą prześladowania. Wyłączeni zostaną z synagogi. Nawet pojawi się zagrożenie śmiercią. Taka sytuacja jest oczywistym kryzysem. Naszemu życiu towarzyszą liczne kryzysy. Kryzysy związane z kolejnymi etapami rozwojowymi człowieka. Można je nazwać kryzysami normatywnymi, dlatego że każdy je przeżywa. Jest to jakaś norma, że się kończy jakieś tam 18 czy 19 lat i pojawia się nowa epoka w naszym życiu, albo że się kończy 7 lat i trzeba iść do szkoły, albo ktoś kończy 49 lat i rozpoczyna mu się też pewien kryzys i tak dalej. Ale są również kryzysy wynikające ze zranień uczuciowych albo kryzysy związane z doświadczeniami, wypadkami jakimiś losowymi, takie nienormatywne kryzysy, powiedziałbym, że coś się dzieje w naszym życiu i nagle wpadamy w jakiś kryzys. Również są takie kryzysy, które możemy nazwać kryzysami duchowymi. Niekiedy wszystkie te cztery rodzaje kryzysów są ze sobą splecione, czy jakoś przenikają się nawzajem lub jedne wywołują drugie. Na przykład kryzysy duchowe mogą mieć ścisły związek na przykład z uczuciowymi problemami lub jakimiś wydarzeniami wstrząsającymi naszym życiem. Albo wreszcie splatają się z cezurami, czyli z jakimiś wydarzeniami odgraniczającymi jakieś dwa etapy naszego życia czy naszego rozwoju psychofizycznego. Duch Święty bowiem ingeruje w nasze życie, bardzo często wykorzystując nasze przełomy życiowe. I na odwrót. Niektóre trudności życiowe mogą doprowadzić nas do zbliżenia się do Ducha Świętego. Jak nic innego, nawet jak żadna modlitwa. Jedno i drugie może zbliżać do Ducha Świętego. Czasem jest tak, że Duch Święty, przyjście Ducha Świętego sprawia, że człowiek wchodzi w pewien kryzys, a czasem jest odwrotnie, że kryzys sprawia, że pojawia się w naszym życiu Duch Święty, że zbliżamy się do Boga. Na przykład Utrata obecności fizycznej Jezusa, kryzys krzyża, kryzys śmierci Jezusa otworzyły apostołów na Ducha Świętego. I gdyby Jezus nie umarł, gdyby Jezus nie przeżył krzyża, nie byłoby zesłania Ducha Świętego. I gdyby Jezus nie usunął z ich życia, nie usunął się z ich życia, z życia apostołów, przestał być dotykalny, to nigdy by nie otrzymali Pocieszyciela. Radość płynąca z obecności Ducha Świętego nie byłaby dostępna apostołom, gdyby nie przeżyli smutku, załamania spowodowanego utratą i śmiercią Jezusa. Stracili kogoś bardzo ukochanego i o dziwo zyskali też bardzo, bardzo kogoś ukochanego. Stracili Boga i zyskali Boga. Stracili Syna Bożego i zyskali Ducha Świętego. Tak jest również w naszym życiu, że kryzys albo poprzedza zbliżenie się Ducha Świętego, albo odwrotnie. Przyjęcie Ducha Świętego powoduje taki przyrost wewnętrzny, że już nie mieścimy się w starych pojęciach, postawach życiowych. Człowiek jakby pęka w szwach. Wchodzimy w nowy etap, który staje się kryzysem twórczym. Człowiek już staje się kimś innym, także staje się nie do poznania nawet, sam dla siebie. Dziś Biblia <clears throat> daje nam pewną ilustrację w czytaniu z Dziejów Apostolskich. Pozornie wydaje się nie być niczym szczególnym to wydarzenie, bo to Paweł i Sylas siedzą nad rzeką i rozmawiają z kilkoma żydowskimi kobietami. Wśród nich jest kobieta, która wcale nie jest Żydówką. Nie jest nawet Macedonką. Pochodzi z Lidii, najprawdopodobniej przez długi czas była niewolnicą macedońską. Pochodziła chyba właśnie z prowincji azjatyckiej, która nazywała się Lidia. Stąd to imię dziwne Lidia. Jest sprzedawczynią purpury, handlarką. Ale mimo tak wybitnie merkantylnych zajęć jest zaciekawiona zupełnie innym światem. Duchowością. Bizneswoman o mistycznym hobby. Taka dziwna osoba. Co ona tam robi przy tej rzece, nie bardzo wiadomo. Nie bierze aktywnego udziału w rozmowach, modlitwach owych Żydówek, ale przysłuchuje się z pewnej odległości, jak to mają w zwyczaju ludzie wyalienowani, są w czymś i jednocześnie w tym ich nie ma. Przychodzą na jakieś spotkania i jednocześnie nie biorą aktywnego udziału w nich. Jest osobą, która nie wie, kim jest. Nie jest ani Lidyjką, ani Żydówką, ani Macedonką. Nie jest ani za bardzo wierząca, ani tym bardziej nie można powiedzieć, że jest niewierząca. Nie jest do końca handlarką, ani też nie jest do końca rozmodloną. Sama nie wie, kim jest. Nie umie się nigdzie odnaleźć, nie umie się utożsamić z żadną grupą. Dlatego też, kiedy Paweł przychodzi, człowiek, który ani nie jest do końca Żydem, bo jest Żydem, ale jest chrześcijaninem i nie był też poganinem, Nie wyglądał na Macedończyka, nie wiadomo kim był, ani dokąd zmierza, ale wiedział, co mówi. I z całym przekonaniem opowiadał, kim dla niego jest Jezus, że jest sensem jego życia, otworzyła się na niego. Otworzyła na niego serce, jak mówi Biblia, gdyż zobaczyła w nim człowieka, który był do niej podobny. To jest pierwsze. Żył w kryzysie, ale on z tego kryzysu był zadowolony. Mało tego, ten kryzys to był sensem jego życia. On cały czas wchodził w kryzysy. On nawet lubił wchodzić w kryzysy, bo wiedział, że kryzys to jest rozwój. Że kryzys to jest do przodu. Krok do przodu zawsze. Że stać w miejscu to znaczy zapadać się w sobie. I ona nigdy w życiu czegoś takiego nie słyszała, takiej nauki. Że rozwijać się to znaczy ciągle wychodzić z siebie samego. A wiecie, co to znaczy wychodzić z siebie, nie? I on jej to właśnie pokazał. Kryzysy nie są jakimiś złymi znakami. To znak rozwoju. Dopiero Paweł jej to pokazał, gdy zaczął głosić jej, jaki sens ma życie w świetle tego, co uczynił Chrystus. Życie to ciągłe umieranie i dlatego, że jest to ciągłe umieranie, dlatego jest to ciągłe zmartwychwstawanie. Ale nie ma zmartwychwstania, gdy coś w nas nie chcemy uśmiercić. Kiedy coś w nas nie chcemy uśmiercić, to w tym właśnie już nie będziemy zmartwychwstali. I ona to zrozumiała. Dlatego tak otworzyła się na niego. Paweł i Sylas byli w pełni Ducha Świętego. Ich słowa były dla tej kobiety wytłumaczeniem jej życia. Nikt jeszcze nie wytłumaczył jej tak życia od A do Z i tego, co się z nią działo przez całe życie. Coś więcej, że ona nie tylko doznała tego, że wytłumaczono jej życie, o co chodzi w jej życiu, jaki jest sens jej życia, dlaczego w życiu przeżyła tyle kryzysów. Ona również doświadczyła obecności Ducha Świętego przy tych dwóch apostołach. Odczuła tą podniosłą obecność Ducha Świętego, tą radość. Tak bardzo czuła wartość tego wszystkiego, co mówili, że jest napisane dzisiaj w Piśmie Świętym, że ona wymogła, nie że zaprosiła ich, tylko wymogła na nich, aby zamieszkali u niej i tak się stało. Jak bardzo potrzebowała ich słów, skoro nie pozwoliła im gdzieś do hotelu czy tam do gospody, tylko tutaj, do nas, do domu, do mnie, do Lidii. I na przykładzie tej kobiety wyraźnie widać, jak kryzysy życiowe sprzyjają duchowemu wzrostowi, a nawet więcej, zesłaniu Ducha Świętego. Kryzys jest to czas, w którym coś się zmienia w naszym życiu. I z jednej strony jest to wzrost, przełom, rozwój, przemiana, pocieszenie, odczucie sensu tłumaczącego nam życie, przypływ pozytywnych emocji, pełnia akceptacji. Nareszcie człowiek oddycha pełną piersią, widzi jakąś nową jakość w przeżywaniu obecności Bożej. Po prostu Boga się czuje dotykalnie.
A z drugiej strony ten kryzys to jest załamanie, utrata poprzedniego etapu życiowego, tego co było, już nie ma. Często jest to utrata starych układów personalnych, na przykład rodziny. Przypomnijcie sobie, jak to było we wrześniu, nie? Jak się traci rodzinę. No jest coś takiego, co można <laughs> nazwać kryzysem. Jest to pewien próg, przeszkoda, która się wydaje nie do pokonania, smutek, odczucie zagubienia życiowego, alienacja, cierpienie, nawet kłopoty, człowiek jest zły. Bo nie rozumie tego, co się z nim dzieje, że trzeba się rozwijać. On tego tak jeszcze nie umie zinterpretować, tylko czuje, że nie rozumie tego, co się z nim dzieje i to go denerwuje. Te progi życiowe, kryzysy są często porównywalne do etapów rozwojowych człowieka, na przykład do dorastania dziecka, do okresu młodzieńczego albo do przełomu, jaki przeżywa człowiek, gdy z młodego staje się dorosłym lub gdy z dorosłego staje się starcem. Nie da się przecież mieć wiecznie 18 lat, ani 38, nie? Nie mówiąc już o 49 czy 78. Trzeba po prostu ten wiek przebyć do przodu. Kryzysy w naszym życiu takim psychofizycznym mają swoje zwierciadlane echo, powiedzmy, w naszym duchu. Tam też człowiek jest dzieckiem, młodzieńcem, dojrzałym i kimś sędziwym. Wreszcie staje się kimś, kto rozwija się już w nieskończoność. I to się już nazywa życie wieczne. Ale rozpęd bierzemy na ziemi i rozpęd polega na tym, że człowiek nie zatrzymuje się w rozwoju, czyli pęka czasami w szwach, rozwija się, przeżywa kryzys, wychodzi ze swojej skorupy, pęka mu to jajo, wychodzi jako piskle, nie wie jak się poruszać, krzyczy, wrzeszczy, później dorasta, w piórka obrasta i pierwszy lot dziobem w ziemię i dopiero się coś tam zaczyna dziać. Później, w pewnym punkcie naszego życia Jezus oczekuje od nas, że w zupełnie nowy sposób z Nim się zwiążemy. I to w naszym życiu religijnym. On też nie chce, żebyśmy wpadli w stereotyp życia duchowego. To jest zabójstwo dla duszy, kiedy człowiek się nie zmienia w swojej duchowości. W nowy, czyli w inny sposób Jezus oczekuje, że znowu do Niego podejdziesz. Czyli trzeba porzucić wtedy dawną relację z Jezusem i to wcale nie dlatego, że była zła, nie porzucić Jezusa, tylko dawny sposób odniesienia do Jezusa. I nie dlatego, że to było złe, tylko dlatego, że już jesteśmy inni, dojrzalsi. Bardzo śmiesznym tego przykładem jest przykład na przykład taki, że dorosły człowiek przychodzi do mnie i mówi, nie zmówiłem paciorka, prawda? On się nie rozwinął, on się zatrzymał w rozwoju. On nie może już mówić całe życie paciorka, już musi się pewnego dnia nauczyć pacierza, a później modlitwy, może medytacji, rozmyślania, trwania przy Bogu. To się wszystko musi zmieniać. Dość często też spotykam ludzi, którzy zacząwszy jakieś życie duchowe, na przykład w zakonie albo w jakiejś wspólnocie, jest bardzo dobre, że zaczynają, ale już po pierwszych momentach narzekają, że jest gorzej niż było wcześniej.
Nie rozumiejąc, że nie można całe życie nosić smoczka i tylko ciągnąć od innych wartości duchowe. Przychodzi moment, kiedy Bóg mówi, a teraz ty daj innym. I człowiek się wtedy buntuje. Mówi, nie, ja bym całe życie chciałbym tak ciągnąć z piersi, jak niemowlę. On mówi, teraz ty daj pierś i nakarm innych. I tu jest kryzys. Przypomnijcie sobie Marię Magdalenę, też kobietę taką jak Lidia, z której to Jezus wygonił 7 złych duchów. Być może wyganiał je w kilku, 7 różnych okresach, a nie na raz całym stadem. I być może, że te wygnania złych duchów z niej były też etapami kryzysowymi, że to nie było tak, że to był taki bardzo mocny egzorcyzm i 7 duchów wyleciało, tylko być może, że ona w procesie pewnym rozwojowym uwalniała się od pewnych chorych duchowości, które ją krępowały. Ona była bardzo związana z Jezusem. Kochała Go jak Boga i ubóstwiała Go mimo Jego człowieczeństwa. Wszędzie za Nim chodziła, słuchała wszystkich Jego mów, nie umiała bez Niego żyć. Jak to nazwiemy? Przywiązaniem. Wyobrażacie sobie, w jaki dół wpadła, gdy Jezus został pochowany w grobie? Ona jeszcze w większy grób wpadła niż Jezus. Nagle jej się wszystko załamało, przyszła ogromny kryzys. Nie ma Jezusa. Kto jej teraz wytłumaczy następny jej kryzys? Następny jej problem, następne kłopoty. Nie było kogo, kto by tłumaczył. Zawsze Jezus był na wyciągnięcie dłoni. Zawsze mogła do Niego przyjść, zawsze powiedział jej dobre słowo, zawsze jej coś wytłumaczył, rzucił światło, a ona znowu przez tydzień chodziła nakręcona, za tydzień przychodziła, Jezu wytłumacz mi, bo znowu się pogubiłam. I znowu było światło i tak dalej. A tu nagle Jezus umarł. Nie ma Jezusa. Co zrobić? Była przyzwyczajona do tego bliskiego Jezusa, dotykalnego, który mówi dobre słowo. Może nawet sobie wymyślała problemy, żeby tylko sobie z Nim pogadać. Tak też się zdarza. Tak Go kochała. I nagle nie ma Go. Nie umiała się z tym pogodzić. Poszła do ogrodu, w którym był Jego grób. A gdy się jej objawił w ogrodzie, pamiętacie? On się objawił jej w zupełnie innej postaci. Nie umiała Go rozpoznać. Była przyzwyczajona do innego Jezusa, który jej nie odrzucał, który inaczej wyglądał, a tu miała Jezusa niepodobnego do Jezusa. Taki Jezus nie Jezusowy. Nagle coś się <laughs> zmieniło w jej życiu. Miała jakiegoś innego Chrystusa, no i była trochę zdenerwowana na to. Wyglądał jak ogrodnik. Dotąd wyglądał ten Jezus jak Mesjasz, a tu nagle jak ogrodnik.
Wszystko się zmieniło i był trochę niedostępny. Nie dał jej nawet czasu, żeby się przed nim wygadała. Ona zaczyna coś już mówić. Jezu, Rabbuni, już tak tęskniłam. A on mówi, uciekaj do apostołów. Od razu. Nie dał jej się wygadać. Odesłał ją do apostołów, którzy zresztą ją zignorowali. Nowy etap w jej życiu. Była wstrząśnięta. Chciała się na niego rzucić, może do nóg, może nawet w ramiona, z tęsknoty, takiej dziecięcej. Ale on nie pozwolił ani na jedno, ani na drugie. Taki Jezus nie Jezusowy. Powiedział jej noli me tangere, albo jak chcą może inne dokumenty, inne kodeksy noli me tenere, czyli nie dotykaj mnie, nie zatrzymuj mnie, nie rzucaj się, coś takiego. Zupełnie tak, jakby od tej pory obecność Jezusa już nie była uchwytna w jej życiu. I coś takiego my również mamy. Maria w pierwszej chwili poczuła się odsunięta, niezrozumiana przez Jezusa, który dotychczas był tak chętny do wysłuchiwania jej problemów. Z drugiej strony, jako pierwsza widzi zmartwychwstałego Jezusa. Widzicie, tutaj te wątki przeplatają się kryzysowe. Jezus jest dla niej niedostępny, ale za to widzi aniołów, nigdy w życiu nie widziała. Nigdy w życiu nie przeżyła coś tak cudownego, a jednocześnie jest to dla niej utrata tak dotąd dotykalnego przeżywania obecności Bożej. Ten Jezus jest nie tylko inny, ale on jest również przeniknięty wiecznością. Pojawia się, znika się, on jest inny. Nigdy nie była jednocześnie tak blisko i tak daleko Jezusa. Nowy etap w jej życiu i to było kryzysem. Podobnie było z Lidią. Żyje w obcym kraju, nie umie się z nikim utożsamić, jednocześnie przeżywa taki rodzaj bliskości z Pawłem, że nawet z własnym ojcem rodzonym tego nie przeżyła. Żyjąc obok środowiska, utraciwszy własną ojczyznę, własną religię, utraciwszy swoich bliskich, swoją rodzinę, spotyka kogoś, kto jej dał Jezusowego ducha. Jej życiowe trudności otworzyły ją na ten rodzaj pocieszenia, wewnętrznej radości, która jest najtrwalsza, najgłębsza i najprawdziwsza. Przykładem takiej utraty, która jest jednocześnie przejściem, jest odejście na przykład naszego spowiednika w naszym życiu duchowym. To też może być taki moment kryzysowy, albo ojca duchowego, czy kogoś, kto mnie jakoś prowadził duchowo. Większość z nas w naszym życiu duchowym uzależnia się od zewnętrznej strony życia duchowego. Co to znaczy? Od pewnych stereotypów, od pewnych kolejn. Że o tej godzinie jest to, o tamtej godzinie to, to. I później już człowiek nawet zamyka oczy, już na pamięć to robi. Po prostu jest jakby w mechanizmie, w kieracie życia duchowego. I Pan dlatego czasem te kieraty łamie i zmienia to. Żeby człowiek ciągle czuł sercem raczej, a nie żeby wchodził w jakieś kolejny, w stereotypy, w mechanizmy duchowe, również w zależność duchową. Nawet nie zdając sobie z tego sprawy, że nie chodzi o to, żeby ciągle żyć w tym samym miejscu, żeby sobie uwić gniazdko duchowe, tylko żeby się właśnie rozwijać, pokonywać coś.
I wtedy mogą się pojawić kryzysy. Pan jednak chce, aby każdy z nas zrobił taki krok do przodu i zabiera nam tych, którzy dla nas mogą być, mogli być, może będą dotychczas taką dotykalną pomocą i osobami, które potrafiły z wyrozumiałością wszystkiego wysłuchać. Wtedy pojawia się etap ogrodnika. Jezus przychodzi od innej strony i nagle wpadamy w kryzys. Kiedy indziej każe nam zmieniać styl duchowości, każe nam zmienić relacje z Nim, posyłając nas na przykład do wspólnoty, której nie znamy, która nam się wydaje nawet nieprzyjazna, obca. Lidia czuła się zupełnie obca wśród Żydówek modlących się nad rzeką. Zupełnie jak kamień, który jest rzucony do wnętrza perłopławu. On też się czuje obco, ale jaki jest efekt tego, że ten kamyczek się pojawi w środku muszli perłopławu? Koniec jest taki, że to jest perła. Dlaczego? Bo ten kamień się czuje obco i dlatego staje się perłą. Jak mówi święty Dydym Aleksandryjski dzisiejszej lekcji brewiarzowej, człowiek jest jak gliniane naczynie. Potrzebuje obmycia wodą i uformowania w delikatnych dłoniach garncarza, który z cierpliwością najpierw formuje, oblewając go wodą, gładząc, pieszcząc, kręcąc ten garnuszek na kole garncarskim, aż mu się w głowie kołuje. A potem ten sam garncarz bierze ów gliniany garnek i wsadza go do pieca, mówi, a masz teraz. I w ogień. Efekt jest taki, że garnek staje się twardy, mocny, trwały. On nie może być całe życie pieszczony w tych dłoniach garncarza. Musi być wsadzony do pieca. I tu wiele garnków mówi o nie i ucieka z pieca. I dlatego całe życie zostają tylko kupą glinianą. Kupa gliniana to jest taka, ona się już nie uformuje, ona zawsze będzie kupą bezforemną. Bo ucieka z pieca. Mówi, nie przyjmę doświadczenia, nie wejdę do pieca, nie wejdę do wspólnoty, która jest piecem. Ja chcę być sam. No to bądź sam, kształtuj się jak chcesz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak było również z apostołami, przypomnijcie sobie. Najpierw Jezus przez 3 lata obmywał ich umysły wspaniałymi słowami. Ich oczy oblewały się łzami podziwu na widok uzdrowień. Ręce ich były pełne namaszczenia, gdy modlili się z Nim. Większość też ludzi była im przychylna, cieszyli się uznaniem środowiska. Cudotwórcy, aha, tak, rzeczywiście. Dobrze się też czuli w swojej wspólnocie. Wielkie ajwaj. I nagle <laughs> śmierć Chrystusa, zdrada Judasza, nienawiść tłumu, zaparcie się Piotra, ucieczka uczniów. Co to było?
Po niedługim czasie znowu zmartwychwstanie, odzyskanie obecności Jezusa, ale jakże innej. Nawet trudno było im rozpoznać tego Jezusa. Później znowu ogień Ducha Świętego, ich rozproszenie po całej Europie, tworzenie nowych wspólnot. Już nigdy nie byli w tym, w czym byli wcześniej. Już nigdy nie wrócił się czas. Już nigdy Jezus nie chodził z nimi i robił rozmnożenie chleba. Było dwa i koniec, starczy. Już nigdy im nie powiadał przypowieści. Musieli iść do przodu, musieli sami być Jezusami. Musieli sami karmić tych ludzi. Już ich nikt nie karmił. Pojawił się sens w tym życiu. Z Lidią, o której dzisiaj czytamy, było odwrotnie. Najpierw przeżyła tak dużo, ta niewolnica, że można ten okres jej życia nazwać ogniem. Aż do momentu, dopóki się nie pojawił Paweł i Sylas. Później zaś przyszła woda ulgi Ducha Świętego. Pojawił się sens, radość, ulga, pokój. Psychologia mówi w ten sposób. Do okresów przełomu należy to, że nie chcemy rozstać się z tym, co znane, choć odnosimy się do tego podejrzliwie i krytycznie. Uważamy wprawdzie, że wszystko powinno się zmienić, ale chcielibyśmy zachować to, co znane i utrwalone. Jednak im mocniej trwamy na starych pozycjach, tym bardziej musimy je kwestionować. To pragnienie rezygnacji, a jednocześnie posiadania powoduje w psychice niemałe napięcie, które można nazwać kryzysem. W kryzys popadamy między innymi wtedy, gdy chcemy czegoś nowego, a jednocześnie nie zamierzamy lub nie możemy stworzyć odpowiedniej przestrzeni dla tego, co nowe. Bo co? Bo trzymamy się tego, co stare. Kryzys mija, gdy zgadzamy się pożegnać z jakąś fazą naszego życia, z czymś, co dotychczas było naszym życiem. Wtedy mija kryzys. Kryzys tak jest w zakonie, w małżeństwie, w każdym twoim stylu życia. Będzie kryzys wtedy, kiedy nie możesz się oderwać od czegoś, co było, a boisz się wziąć tego, co jest nowe. Jest kryzys. I znam wiele osób takich, które żyją w kryzysie właśnie z tego powodu. Wpadły w ogromne kłopoty życiowe, nawet choroby, straszne choroby. Dlaczego? Ponieważ nie chciały zrezygnować z tego, co było dotychczas ich etapem życiowym. Mężczyzn, którzy nie pogodzili się z utratą dzieciństwa. Kobiety, które nie umiały się oderwać od mamusi i tatusia, mimo tego, że już dowód osobisty był dawno wytarty. Narzekają, nienawidzą swojego życia, a jednocześnie wykazują daleko idącą niezdolność do tego, wręcz przerażenie, kiedy im się proponuje Abrahamowe wyjście z domu. O nie, tego nie zrobimy. Są jak te Żydówki, które schodzą się na modlitwę i nic z tego nie wychodzi.
Słuchają słów i nic w ich życiu się nie zmienia, bo lękają się uczynić ten krok, krok w ciemność, w nieznane, poddać się Duchowi Świętemu. Tylko ta Lidia spotkała się z Duchem Świętym. Dlaczego? Ponieważ nie była w swoim narodzie. Nie miała nikogo znajomego. Żyła bez oparcia na człowieku. Nie było mamusi, tatusia, wujka, stryjenki. Nikt jej nie podpierał. Został jej tylko Pan Bóg. Nie miała już nic do stracenia, dlatego przyjęła Pana Boga. Przyjęła Ducha Świętego. Cierpienie, jakie przychodzi znieść takim osobom, jest nieporównywalnie większe od tego, które przyszłoby na nich, gdyby zdecydowali się przyjąć wezwanie Ducha Świętego i pozwolić się mu ponieść. Stąd tak dużo żon, mężów, które wolały stracić współmałżonka, niż oderwać się od mamusinej spódnicy czy tatusiowych portek. Albo samotnych, zagubionych, zaplątano życiowo osób, dla których świat dzieciństwa, świat stworzony przez ich rodzinne środowisko, przez dogmaty babci i dziadków, jest nie do opuszczenia. To jest po prostu jajo, w którym żyją jak pisklęta, nigdy się nie wykluwają. Przyzwyczajeni do schematów myślowych, powtarzają pradziadkowe różne teksty, tu się nic nie zmienia po prostu, albo to, co usłyszą od innych. A Duch Święty oczekuje od człowieka, że człowiek zaufa Jemu, że Pan Bóg nie zrobi człowiekowi krzywdy, że jeśli chce rozwoju, to chce dobra. Może to trochę boleć, ale o wiele większy ból jest wtedy, kiedy człowiek się nie rozwija. Żeby uwierzyć Bogu, trzeba jak Lidia nie mieć nic do stracenia, a wszystko do zyskania. I Duch Święty tego oczekuje od nas. Te lekcje, które dzisiaj żeśmy przeczytali, one nas do tego otwierają nas na takie doświadczenie, abyśmy nie bali się przyjąć kryzysu, jeśli pojawia się w naszym życiu i umieli na to spojrzeć z innej strony, że jeśli coś boli, jeśli coś tracimy, coś się pojawia nowego, to być może Duch Święty wyciąga do ciebie dłoń, nie bój się, idź za tym. A jeśli już zrobiłeś ten krok, już jesteś w czymś nowym, już jesteś w nowej wspólnocie, już jesteś w nowym etapie swojego życia, to już nie cofaj się, bo cofniesz łaskę. Amen.